Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Harry'ego Pottera i Komnaty Tajemnic na PC. No i słuchajcie, kontynuujemy nasz quest po ostatni już składnik eliksiru wielosokowego. No i tak, jak zwykle, jak widzicie, na niezłym tempie odkrywam wszystkie sekrety, no wszystkie, <laughs> wszystkie. Odkrywam wszystkie sekrety, jakie tylko znajdę. Widzicie, 4 na 8 sekretów. Biblioteczki to trzeba mieć się na baczności, bo nie wiadomo, w której to nie możemy potraktować przypadkiem alohomorą, wiecie, jak to zawsze wygląda. I tak, moi drodzy, o właśnie, tu jest kłódka. Bardzo sprytnie ukryta swoją drogą. Trzeba właśnie uważać na takie rzeczy. I tutaj, kurczę, gargule. Bardzo coraz ciekawsze, powiem wam, robią się te wszystkie miejsca, te sekrety, to wszystko, ten cały level design robi się coraz ciekawszy, naprawdę. A patrzcie, jednak jest tak, że może wylecieć karta i mogą wylecieć fasolki ze skrzynki. Zobaczmy, co to za karta. Devlin Whitehorn, 1945 do czasy obecne. Założyciel wytwórni mioteł sportowych Nimbus. O kurcze, to on! Ale jaja, no nie? Nieźle. Coś tam się zaczęło dziać. Okej, zeskoczę sobie tędy. Aha, i teraz możemy dzięki temu zejść tutaj na dół. Spoko. I tu mamy kolejnego gargulca, i który pokaże nam... Tak, który pokaże nam dokładnie to samo tak naprawdę. Dobra. Jak widzicie, mam tutaj podobną zagadkę, co w wyzwaniu Rictusempra, czyli możemy sobie otwierać różne poszczególne drzwi. Zaraz tego nie można zalachomorować, bo stamtąd przyszliśmy. Tak, możemy otwierać sobie różne poszczególne drzwi albo po prostu pójść tutaj do przodu. Oczywiście wszystko sobie pootwieramy. Nie słyszałem dźwięku sekretu, więc to chyba nie jest uznawane jako sekret. Jezus, pająk po mnie łazi. Znaczy w Harry Potcie, a nie in real life, bo jakby to było in real life, to ja bym <laughs> zaczął się drzeć. Już bym poszedł po dezodorant i zapalniczkę. <laughs> Ja wam mówię, jako osoba z arachnofobią, to ja już tak mam. No i dobra. Jeszcze tego gargulca warto właśnie brać, bo nigdy nie wiadomo, co tam się znajdzie. Naprawdę, nie słyszę dźwięku sekretu. A kurde. Dobra. I to jest kolejna karta, czyli Edgar Strugler. 1703 do 1798. Wynalazca fałszoskopu. Nie pamiętam, co to był fałszoskop, ale fajnie wiedzieć.
Lecimy do przodu. Ile mamy tych? 5 na 8. Jak myślicie, jak obstawiacie? Tym razem uda się wszystkie znaleźć, czy nie bardzo? Ja obstawiam, że nie bardzo, ale chyba powinienem bardziej w siebie uwierzyć. Oj, Rytek, spierdzielaj mi stąd w ogóle. Co ty tu, gościu, robisz? O, kolejny sekret. Właśnie coś tak kojarzyłem, że tutaj jest taki ukryty. I <laughs> bardzo ciekawy sekret, po prostu skrzynka z czekoladowymi żabami. No ciekawe, ciekawe, nie powiem. Też ciekawie poukrywane fasolki, czyli w tej ektoplaźmie, hektoplaźmie, jak to się nazywało, nie wiem. Ale wiecie, o czym mówię. Dobra, ale bym był przegrywem, gdybym teraz przed księgą zapisu po prostu sobie spadł i musiał to robić od nowa, ale bym się wkurzył. Patrzcie, z okolic właśnie zielarstwa, tak jakby takiej cieplarni, przechodzimy do jakiejś stajni, bo mamy tutaj słomę, jakąś taką, to taka stodoła, o stodoła, nie stajnia, przepraszam, stodoła. Przechodzimy do stodoły. Jeszcze razem z lochów wcześniej, bo byliśmy najpierw na dworze, potem w lochach, a teraz płynnie przechodzimy do stodoły. Jej, a to wszystko ma być w lochach Hogwartu, nie wiem jakim cudem. Bardziej mi to przypominają jakieś błonie Hogwartu niż jakieś lochy. Ale okej, niech im tam będzie już. Abracadabra, alohomora. Niech im tam już będzie. Ach, jak ja to po prostu kocham, jak niektóry... O kurde, jakiś kilof, jakieś narzędzia. To trochę nie pasuje do klimatu Harry'ego Pottera. Tak, if you ask me. Ojeju, co tu się dzieje, ile ich tutaj jest w ogóle. Ale no ciekawe miejsce, nie powiem. Bardzo ciekawe. Tak, już się zbliżamy do miejsca, do którego ja doszedłem, kiedy sobie grałem ostatnio, próbując zestuprocentować tą grę, ale zrage quitowałem. Już sobie powoli do tego miejsca, moi drodzy, dochodzimy, tak samo jak dobijamy do 1500 fasolek. Co jest bardzo fajne swoją drogą, bo to jest let's play. Ciekawe właśnie, ile nabijemy. Patrzcie, ucz się wersją PS2, bo na wersji na PS2 to jest tak, że możemy mieć 1443 fasolki. Co? Nie. <laughs> Co ja zacząłem gadać, ja tyle mam teraz. Że możemy, no w wersji na PS2 możemy mieć ograniczoną liczbę fasolek. Żeby mieć ich więcej, trzeba kupować torby fasolek albo je znaleźć i to jest takie, szczerze takie ech.
O wiele bardziej preferuję te wersje PC-towe, gdzie można sobie ich po prostu zbierać, zbierać i zbierać. Gdzie to jest po prostu taka, no, taka jakby kasa, nie? Coś takiego. No nie ukrywajmy, jest to kasa, jakby zbierać takie monety w platformówkach, to właśnie tak działają fasolki. No i to działa, no i kurczę to działa właśnie, moi drodzy. Tu z tego co pamiętam mamy dużo sekretów właśnie ukrytych tu w jednym miejscu. Więc warto sobie tutaj latać z tym Lumosem i sprawdzać. A tych kill it. Kill it with fire, a raczej with defendo. Defendo. Jeju, ale obrywam. Zaraz sobie chyba eliksir wypiję, bo... No, patrzcie, jeszcze mogę sobie uwarzyć dwa eliksiry. Tyle mamy tej kory, a śluzu gumochłona prawie w ogóle. Bo widzicie, przed chwilą właśnie wypiłem eliksir, tak to wygląda. Wciąż mamy ich bardzo dużo, bo 7 eliksirów, możemy sobie naprawdę szaleć. I mamy wszystkie sekrety już. Także bierzemy tą skrzynkę i spadamy stąd. O proszę, srebrna karta. Ale fajnie. I to jest Kirke, starożytna Grecja. Wygląda trochę jak Kleopatra. Żyła na wyspie Aeaea, ekspertka w dziedzinie zamieniania zagubionych żeglarzy w wieprze. Okej, <laughs> te karty robią się coraz dziwniejsze i śmieszniejsze. Ach, ta. Właśnie tak. Ale ja to kocham. Ja to po prostu kocham, moi drodzy. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy.
Lepiej nie budzić Goyla. Jest. Śpi jak wyjątkowo brzydki suseł.
O, słodziak, doszedł tu pierwszy od nas, zmęczył się i sobie zasnął, no. Śpioszek. Dobra, bierzemy tutaj jeszcze te kociołki, wiecie, to jest tak, nie obudzić go. A co robimy? Flipendo! I bum, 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 przewracamy kociołki. Na pewno się nie obudzi. Logika.
Kawałek Goyla muszę zanieść Hermionie do łazienki jęczącej Marty.
No to lecimy. To była tutaj ta łazienka chyba, ponieważ tu jest napis, że komnata tajemnic została otwarta, tak. Tak, to jest ten właśnie napis. Żeby wam go chamsko... Zrobię coś bardzo leniwego, bo w filmikach nie pokazali napisu pod... Znaczy jak jest ten napis, to nie zrobili polskich napisów, że pisze, że komnata tajemnic została otwarta, ble, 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 ble. Więc jak się do tego podejdzie, to dopiero Harry powie, co tutaj jest napisane, tłumacząc to na polski, więc ja to teraz oczywiście zrobię, żeby tam nie musieć dodawać napisów.
Aha. Aha, jednak... Aha, okej, dobra, czyli jednak tam dodam. Nieważne. Chodziło mi po prostu, żeby nie musieć do tamtej cutscenki dodawać napisów tam, gdzie tłumacze spierniczyli. To ja poprawiam ich takie jakby błędy, wiecie, o co chodzi.
Mam kawałek Goyla.
Znakomicie, stary.
Proszę.
Fajnie, że to nie ja muszę.
Dzięki. Uff.
Harry.
Obrzydliwe. W porządku? Harry?
Tak, wszystko świetnie.
Idź do lochów, spróbuj się dostać do ich salonu i znaleźć Draco.
Okej.
Powodzenia, Harry.
Ha! Znowu lenistwo, bo napis OK był w ogóle napisany po angielsku, nie było OK, tylko OKY. Oj, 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 ci tłumaczę, oj, ci tłumaczę, To już mi się więcej chce, ja taki leniwy jestem. Ale dobra, nie będę ich tutaj wyzywał, obrażał i krytykował i wszystko naraz. Jak widzicie, gramy sobie teraz Goylem, mamy śmieszną, odmienioną muzyczkę teraz, która leci w tle. I bardzo dziwne dźwięki, kiedy skaczemy i kiedy spadamy i tak dalej. No ale tak, naszym zadaniem jest teraz pójść do lochów i trochę się dowiedzieć od Malfoya pewnych informacji. No i tak ogólnie to transformacja nie była tutaj taka creepy jak na wersji PS2, wręcz zrobiono to off-screen, czyli off-screen podmieniono model Harry'ego. No ale spoko, wolę to niż creepy transformacja jak w wersji na PS2. O, widzicie, tam ktoś idzie, to akurat idealny moment, żeby kogoś śledzić. Bo akurat to jest ślizgon, a my musimy się dostać gdzie? Do pokoju wspólnego ślizgonów.
Czysta krew!
O, więc takie jest hasło. Na pewno pozwoli mi też wejść do salonu ślizgonów.
Tak, i oczywiście kto by się spodziewał takiego hasła u ślizgonów, prawda? Totalnie nieprzewidywalne.
Czysta krew.
Dobra, wbijamy tam.
I zaczynamy sobie kolejny poziom. Widzicie, 8 sekretów. No i lecimy. Droga do salonu ślizg... Znaczy no, droga do tego. Droga do salonu, tak. No pokoju wspólnego ślizgonów, salonu, jak chcecie to zwać, tak. Jak zwał, tak zwał i tak dalej, i tak dalej. I w ogóle, jak chodzi o głos, no nie, po eliksirze wielosokowym, to jest taka kwestia sporna. Co gra, co film, co książka, co wszystko, to jest po prostu co innego o tym. Raz jest, że się zmienia, raz jest, że pozostaje i trzeba udawać. Tak jak na przykład Harry to teraz robi. Nigdy nie mogą się o tym zdecydować. Oczywiście, z tego co wiem, według oficjalnego kanonu jest tak, że po prostu ten głos się nie zmienia i trzeba ewentualnie go samemu tak zmienić, tak jak to właśnie Harry tutaj w tej grze robi, więc to zrobili dobrze, więc GG. Chociaż czy ja wiem, czy w jakiejkolwiek grze tak zrobili, nie wiem, może mi się zdaje. No kurde, patrzcie na te gnomy, no zaraz się wkurzę, no zaraz wyjdę z siebie. Żaden nie chce w ogóle, żaden się tam nie da wrzucić. Już mnie zaczynają denerwować. Dobra, nie chce mi się, nie będę się męczył dla paru fasolek, już mnie <laughs> wkurza to. Co tu się stało? Okej, dobra, gra mi się zgliczowała. Ten poziom ma wielkie tendencje do glitchowania się właśnie. O tym ja mówiłem, że na tym poziomie zrobił mi się ten glitch, który uniemożliwił mi przejście dalej w ogóle gry. Niestety. Taka przykra sprawa.
Baw się dobrze, Goyle.
Ktoś tu mnie nie lubi. Jeszcze bym się śmiał, jakby to serio Goyle miał problem, ale niestety to ja mam problem. No cóż poradzić. Styl, widzicie, że pomimo tego, że tutaj ktoś nam utrudnia, to i tak droga do tego całego pokoju wspólnego ślizgonów jest mega długa. Like, serio. No zobaczcie, ile my już przeszliśmy tej drogi. To nie jest taki, nie wiem, prosty korytarz czy coś. Tak samo to nie jest taka prosta, łatwa droga jak do salonu Gryffindoru. Nie, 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 tutaj trzeba się troszeczkę namęczyć. No oczywiście wiadomo, że to wszystko na potrzeby gry. Ja sobie żartuję oczywiście, moi drodzy. No ale wiecie, o co mi chodzi.
Ale no. Nie lubię tego poziomu głównie przez to, że właśnie się nieraz glitchuje. I dobra, teraz uwaga, żeby nie spaść, ponieważ to by było dosyć nieciekawe. Okej. Super. I tu chyba jest karta, właśnie, tu jest karta. Zaraz zobaczymy, jaka karta. To jest, moi drodzy, Elfrida Clack, 1612 do 1687. Przewodnicząca Rady Czarowników. Ciekawie, ciekawie wygląda. Jeszcze 5 srebrnych kart i dostaniemy kolejny klucz. I 4 brązowe karty i będziemy mieli kolejny piorun Harry Potter, więc to jest naprawdę, ta gra jest aż taka łatwa. Like, seriously. Oj, chciałem skoczyć. Dobrze, że nie skoczył. Dobrze, że nie było tak, że skoczyłem i przez to, że cutscenka to mnie zatrzymało w powietrzu i bym wtedy, kurde, tutaj spadł. Dobrze, że gra mi tego nie załapała. Bo wiem, że gry mają tendencję do takich głupich glitchy. Mówiłem już, że nienawidzę przegrywać z nie mojej winy. No to powiem to teraz. Na tym let's playu tego chyba jeszcze ani razu nie mówiłem. No i tu widzicie, możemy sobie zejść tędy na dół, ale najpierw wciśniemy ten flipendo i zobaczcie, co się stanie. Wypuściliśmy ektoplazmę, która sklei nam most, ale najpierw, żeby ten most został sklejony, to musimy sobie stanąć na tym przycisku i ten most sobie podnieść. I teraz możemy już sobie na spokojnie przejść. Oczywiście, jeśli też chcemy być chamami, możemy zaczarować tą ektoplazmę i ha, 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 następny koleś, który będzie próbował tędy przejść, też się będzie musiał męczyć jak ja. Ha, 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 niech się męczy frajer. Oczywiście właśnie można tak to zrobić. No, ale tak. Widzicie, nawet pomimo tego, że przeszliśmy przez ten most, tu też jeszcze mamy drogę i drogę i drogę dalszą. I czy mi się zdaje, czy trzeba aktywować gargulca Lumos, czy w ogóle trzeba znaleźć zaklęcie Lumos, żeby dojść do pokoju wspólnego ślizgonów? Like, what? No, oczywiście ja sobie zboczę z toru i sobie wszystkie sekrety tutaj poogarniam po kolei dookoła. Mam nadzieję, że niedługo będzie gdzieś księga zapisu, bo niedawno właśnie brałem księgę zapisu, a już tutaj dość długo nagrywam już ten odcinek. Okej, tylko wiadomo, też ostrożnie, bo różne rzeczy się mogą zdarzyć. Różne tragedie typu spadniesz i musisz wszystko robić od nowa, cała twoja praca idzie się walić.
Come on, come on, come on, bo tutaj chyba na końcu trzeba właśnie Lumosem coś odkryć. O właśnie, żeby mi załapało. Bo jakbym nie zdążył, to bym się mega wkurzył. O, no i proszę, brązowa karta. A tutaj to już fasolki, tak samo jak z tej zbroi akurat. Zaraz zobaczymy tą brązową kartę, co to za karta. Adalbert Waffling, 1899 do 1981. Słynny teoretyk magii. No i spoko. Takie, wiesz, znaczy takie wiecie, karty proste dosyć, jak chodzi o opisy. Też są spoko, o ile to nie są fatalne jędze. Jeju, nie lubię tych kart z fatalnymi jędzami. Jest ich tyle, a to jest takie basista w zespole fatalnej jędzy, perkusista w zespole fatalnej jędzy, wokalista w zespole fatalnej jędzy. Już się żygać od tego chcę po prostu. 3 na 8. Widziałem przed chwilą 3 na 8. Jeszcze te chochliki kornwalijskie. Wynocha mi tutaj stąd. No i lecimy sobie. O, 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 come on! Przecież dopiero co to odkryłem. Ojeju, że też muszę się wracać po gargulca przez takie coś. Strzeliłem headshota temu gargulcowi chyba. Śmieszna sprawa. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. No i jesteśmy w pokoju wspólnym Slytherinu, moi drodzy. Tak jest. I tutaj w tym oto obrazie przypominającym Illuminati jest sekret. Gdzie są pająki. Nienawidzę pająków. Zabić pająki. Jakim cudem ten pająk dostał przez pajęczynę Rictusemprom, to ja nie wiem. No i tak oto to jest już... Okej. Dobra, to był glitch. No i tak oto tu jest już sekret i możemy go z powrotem zamknąć tak w ogóle. Coś śmieszne. Tutaj w Flipendo, jak sobie tam uderzymy, to te biblioteczki się ustawią w taki sposób, że będziemy mogli sobie... Że będziemy mogli się po nich wspiąć. Tutaj poszukać czegoś na górze. Ajajajajajajajaj. Właśnie, bo tu jest skrzynka. Niczego tam nie musimy szukać. Tu jest po prostu skrzynka. Z kartą, kolejną kartą. I to jest Justus Pilliwickle. 1862 do 1953. Słynny dowódca Brygady Uderzeniowej Ministerstwa Magii. No i spoko.
Tu mamy czarownicę, co oznacza, że flipendo? Tak. Już myślałem, że nie. Ale widzicie, że zamiast fasolek, tak jak w zamku normalnie tam na parterze, to ona wywala ona zamiast fasolek wywala nam pająki, więc GG. Tego typa chyba nie możemy zaczarować, aczkolwiek jeszcze warto tutaj wstąpić, bo tutaj jest jeszcze kolejny sekret i skrzynka. I karta kolejna. Jeju, ile tych kart znajdujemy teraz. Ale podoba mi się to, lubię zbieractwo w grach ogólnie. To jest Yardley Platt, 1446 do 1557. Seryjny zabójca goblinów. O ty, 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 ty. Zwłaszcza, że w kartach jest jeden typ, który walczył o prawa goblinów, więc ups. Mamy konflikt. Upsi. A tu mamy kolejny sekret, moi drodzy. Dokładnie tak. I mamy kolejną kartę, czyli srebrną kartę. Morgana Le Fay, średniowiecze, przyrodnia siostra króla Artura, zajmowała się czarną magią, przeciwniczka Merlina, ją już chyba mieliśmy w kamieniu filozoficznym. A i patrzcie, 7 na 8 sekretów, to już wszystkie sekrety tutaj. Znaczy, następny to ja wam pokażę, gdzie będzie. Na razie idziemy sobie tutaj. Znaleźć Malfoya. A, słoiczek ze śluzem gumochłona. Dobra, gdzie jest Malfoy?
Wesołych świąt, Goyle. Pewnie później połamiesz wszystkim prezenty.
No, bardzo możliwe, tylko daj mi znaleźć Malfoya. Kurde, gdzie on jest?
Jesteś, Goyle. Wszędzie cię szukam. Chodź za mną.
Wiesz, Goyle, Dumbledore chyba próbuje udawać, że nic się nie dzieje. Jeśli szybko nie powstrzyma ataków, to go wyleją. Święty Potter też nie ma instynktu porządnego czarodzieja, a ludzie myślą, że to on jest dziedzicem Slytherina. Chciałbym wiedzieć, kto to jest. Mógłbym mu pomóc.
Musisz chyba wiedzieć, kto za tym stoi.
Wiesz, że nie mam pojęcia. Goyle, ile razy mam ci powtarzać? Ale jedno wiem. Kiedy komnata tajemnic została otwarta ostatnim razem, zginęła jakaś szlama. Założę się, że teraz prędzej czy później też jakaś zginie. Oby to była Granger.
Wiesz, Draco, chyba powinienem już iść.
Dokąd?
Do szpitala. Tak, właśnie, do szpitala. Brzuch mnie rozbolał i muszę coś na to wziąć.
No to idź. Nie chcę, żebyś tu stał cały wieczór ze zbolałą miną.
Dokładnie tak. Jak coś, to zanim jeszcze wejdziemy tam, już zanim się udamy w stronę wyjścia, tu jest jeszcze jeden sekret. O, właśnie tutaj u góry trzeba iść. Po tym dormitorium chłopców, bo tam jest dziewcząt, to tam nie będziemy szli. No i jest tutaj po prostu skrzynka z fasolkami, ale to się liczy jako sekret. 8 na 8, moi drodzy. Czyli wszystkie sekrety zostały zdobyte wyjątkowo, chociaż ostatnio zdobyłam zaskakująco dużo sekretów, nie licząc tego 1 na 3. Ech, wstydzę się trochę tego. No ale cóż.
Lepiej trzymać się z daleka od ślizgonów i wymknąć się. Jeśli mnie zauważą, kto wie, co może się zdarzyć.
W takim oto momencie, moi drodzy, kończymy odcinek, ponieważ już mamy grubo ponad 25 minut nawet. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. W takim momencie jak Polsat kończymy odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku, gdzie będziemy uciekać z pokoju wspólnego ślizgonów. A na razie ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć.